Pierwsi w sporcie. Mam dzisiaj do zapisania wspaniałą wiadomość. Już nie zazdroszczę Kasi Smulikównie, tej z naszych schodów. Ona zawsze się chwali, że w jej szkole jest o wiele lepiej niż w naszej. A tymczasem u nas właśnie taką rzecz wymyślili, że wszystkie inne szkoły będą nam zazdrościć. Jak zechcą, to naturalnie mogą, jak to się mówi, iść w nasze ślady. Ale to już nie to. Do Ameryki jeździło dużo ludzi, ale nikt nie stał się taki sławny jak Krzysztof Kolumb, który pierwszy tę podróż wymyślił. Aż mi żal, że tego dnia, kiedy tę nowość ogłosili, nie było mnie w szkole. To był czwartek, a w czwartek jest zawsze historia. I bałem się, że mnie pani od historii wyrwie, bo już dawno mnie nie pytała. Miałem sobie wszystko powtórzyć, ale tak jakoś schodziło i schodziło. Ostatniego dnia, to znaczy w środę, powiedziałem sobie, że porządnie nad książką przysiądę. I gdyby padał deszcz, to na pewno bym to zrobił. Nie moja wina, że była pogoda. Ja przecież pogodą nie rządzę. A jesienią taki pogodny dzień to prawdziwy skarb, jak mówi babcia. Ja się z babcią zgadzam. Babcia jest mądra, bo już długo żyje i dużo na świecie widziała. Więc kiedy babcia powiedziała, żeby z tej pogody skorzystać i wyjść dla zdrowia na powietrze, to ja zaraz posłuchałem. Wziąłem piłkę i poszedłem do chłopaków. Nie wiadomo, kiedy zrobił się zupełnie ciemny wieczór i trzeba było iść do domu. A w domu była ciocia Mania. Bardzo lubię, jak ciocia Mania do nas przyjdzie. Ciocia opowiada zawsze jakieś straszne historie i sprzecza się z tatusiem, bo tatuś mówi, że to wszystko nieprawda. Kiedy ciocia poszła do domu, mama zaczęła zaganiać nas do łóżek. Chciałem jeszcze trochę posiedzieć, ale tatuś się rozgniewał. Powiedział, że o tej godzinie to już nie pora na naukę. Była dopiero dziesiąta, no ale co miałem robić? Więc na drugi dzień rano, jak tylko tatuś wyszedł do pracy, zacząłem narzekać, że mnie wszystko strasznie boli. I ręce, i nogi, i głowa. O brzuchu nic nie mówiłem, bo wiem, że to się źle kończy. Moja mama jest trudna do oszukiwania. Nie bardzo wierzyła w to, co mówiłem, kładła mi rękę na czole i język musiałem pokazywać. Na szczęście babcia powiedziała, że może ja grypę złapałem, bo taka pogoda jesienią to zdradliwa rzecz. A jak się grypę przeziębi, o to nie daj Boże. I niech lepiej biedne dziecko, to niby ja, w łóżku zostanie. No i zostałem. Lepiej leżeć w łóżku niż oberwać dwóje, a potem mieć nieprzyjemności w domu. Ale po południu sprzykrzyło mi się i nie mogłem już wytrzymać w łóżku. Całe szczęście, że przyszedł do mnie Wacek i powiedział mi tę nowinę, że mało z łóżka nie spadłem. Dziś na apelu była mowa o sporcie i o naszych sportowcach szkolnych. Pan kierownik powiedział, że wszyscy powinni zajmować się sportem, bo sport wyrabia zdrowie i siłę, a zdrowie pomaga w nauce. Na zakończenie zawieszono w sali taki wielki napis. Pierwsi w sporcie, pierwsi w nauce. A cała szkoła klaskała, aż się szyby trzęsły.
Wacek wytłumaczył mi wszystko dokładnie. Ten napis znaczy, że ci, którzy będą przodować w sporcie i będą pierwszorzędnymi sportowcami, mają być również przodownikami w nauce. To znaczy, że powinni mieć w dzienniku same piątki. Zgodziłem się, że tak powinno być. Kto jest dobry sportowiec, ten nie może mieć dwójek. Przecież ze sportowcami robią wywiady i piszą o nich do gazet. No i na przykład pytają takiego sławnego sportowca, jakie stopnie miał w szkole. A on odpowiada, że miał dwójki. To dopiero byłby wstyd dla szkoły. Bardzo mi się ten pomysł podobał. Nareszcie dorośli wymyślili coś przyjemnego dla nas, bo do tej pory to nic, tylko ucz się i ucz. Na piłkę prawie zupełnie czasu nie zostawało. Teraz przynajmniej będę mógł spokojnie zająć się sportem. Od tego dnia codziennie, ledwo połknę obiad, lecę na plac. Gramy, dopóki piłkę widać. Wczoraj mama mówiła do mnie: cóż to znowu? Czy wam lekcji wcale nie zadają? Czy ty się w nauce tak opuściłeś? Jakie będą twoje stopnie? Niech się mamusia nie martwi o moje stopnie, mówię. Jeszcze z tydzień to się tak w piłce podciągnę, że zobaczy mamusia. A co ma do tego piłka? Zdziwiła się mamusia. Ja przecież pytam o twoją naukę. Niech mamusia poczeka do wywiadówki. Już niedługo będzie i nasza pani wytłumaczy mamusi, na co teraz kładzie się nacisk. Dobrze, mówi mama, poczekam. Ale nigdy w życiu nie uwierzę, żeby w szkole zamiast nacisku na naukę wprowadzili nacisk na latanie za piłką. Dziwna jest moja mama. W swojej pracy stosuje różne nowe pomysły, opowiada o nich i cieszy się, a w ulepszenia w szkole nie chce uwierzyć. Przez całe dwa tygodnie trenowałem, jak się to mówi, do siódmego potu. Aż jednego dnia Wacek powiada: Jacek, wiesz, mnie się zdaje, że ty grasz teraz lepiej od Wieśka. Wiesiek był przy tym i nie zaprzeczył. Ucieszyłem się ogromnie i chciałem jeszcze jedną partię zagrać, ale Wiesiek nie chciał. Poszedł do domu. On tak zawsze, godzinę pogra i leci do lekcji. Dziwak, nauczyciele i tak stawiają mu same piątki. Jak ktoś jest zapeszony tak jak ja, to już trudno. To go same niepowodzenia spotykają. Nawet się nie mam komu użalić. Mama, wiadomo, nie zrozumie. Jeszcze powie, a co, czy nie mówiłam? Ojcu lepiej nawet nie wspominać. A to było tak. Kiedy mi się Wiesiek przyznał, że gram lepiej niż on, to o stopnie byłem już zupełnie spokojny. Piśmienne lekcje odrabiałem raz dwa, a ustne tylko przeczytałem, co zadane i koniec. Następnego dnia była historia. Pierwszy odpowiadał Wiesiek i dostał piątkę. Sam widziałem, bo z mojego miejsca dobrze widać. Potem pani wyrwała mnie. Kiedy skończyłem, patrzę uważnie, co też mi pani postawi. A tymczasem nic. Pani trzyma pióro nad dziennikiem, patrzy na mnie, wreszcie mówi: doprawdy, nie wiem, co ci postawić. A ja stoję skromnie i myślę sobie, pewnie, że to kłopot. Wiesiek dostał piątkę, a ja gram w piłkę lepiej niż on. Na pewno już ktoś pani o tym powiedział.
Aż tu słyszę. No chłopcy, powiedzcie mi, ale tak rzetelnie, ile Czarneckiemu postawić z historii? Dwójkę to za dużo, mruknął Wacek, a ja zawołałem oburzony. Jak to? Przecież wczoraj sam mówiłeś, że gram lepiej niż Wiesiek. No to co? To i z lekcji powinienem mieć lepszy od niego stopień. Jak to lepszy stopień, pyta pani. Przecież prawie nic nie umiałeś. Ale w piłce jestem pierwszy, a w sali wisi napis: pierwsi w sporcie, pierwsi w nauce. Jak ty ten napis rozumiesz, pyta pani. Ja go rozumiem w ten sposób, mówię, że temu, kto ma dobre wyniki w sporcie, każdy powinien stawiać dobre stopnie, żeby mu życiorysu nie psuć. Cała klasa zaczęła się śmiać. Mało z ławek nie pospadali. Wacek, który mi przecież pierwszy o tym powiedział, to aż za boki się trzymał, a ja stałem jak głupi i nie wiedziałem, o co im chodzi. Wreszcie okazało się, co ten napis znaczy. Ten napis znaczy, że ci, co przodują w sporcie, to powinni się tak do nauki przykładać, żeby umieć na same piątki. A bez nauki za sam sport żaden nauczyciel dobrego stopnia nie postawi. Jednym słowem, wszystko po staremu. A ja niepotrzebnie cieszyłem się z wynalazku w szkole. Ładny wynalazek. Jak sobie pomyślę o stopniach za pierwszy kwartał, to mi włosy dęba stają. Czy zdążę się poprawić?